Moje życie było idealne. Tak mi się przynajmniej wydawało. Miałem Annę, moją piękną żonę, uosobienie wdzięku i dobroci. Miałem Lenę, naszą córeczkę, która była całym moim światem, promienną, inteligentną, z oczami pełnymi ciekawości. Mieliśmy nasz wymarzony dom, zbudowany własnymi rękami, każda cegła nasiąknięta wspólnymi marzeniami i wysiłkiem. Poranki, kiedy Lena wpadała do naszej sypialni, śmiejąc się i skacząc po łóżku, były esencją szczęścia. Wieczory, kiedy opowiadałem jej bajki, a Anna wpatrywała się w nas z miłością, były moją definicją raju. Przez lata budowaliśmy tę perfekcyjną, krystaliczną bańkę, wierząc, że jesteśmy nietykalni, że nasza miłość i wzajemne zaufanie są tarczą nie do przebicia. Zawsze byłem dumny z Leni. Każde jej małe osiągnięcie, pierwszy krok, pierwsze słowo, pierwsze rysunki, wszystko celebrowaliśmy z taką samą, niepohamowaną radością. Była owocem naszej miłości, dowodem na to, co potrafimy stworzyć razem. Kiedy patrzyłem na jej jasne włosy i błyskotliwe oczy, widziałem w niej naszą wspólną przyszłość, całe morze możliwości, które przed nią stały. Oczywiście, czasem zdarzało się, że ktoś rzucał mimochodem, że Lena nie jest do mnie podobna. Ma oczy Anny, ale reszta to po nikim z was, śmiała się ciotka na rodzinnym spotkaniu. Innym razem, gdy Lena stawiała pierwsze, niepewne kroki, sąsiadka, pani Kowalska, skomentowała, ależ energiczna. Zupełnie jak Marek, ten nasz sąsiad, gdy był mały. Pamiętam go, taki żywiołowy. Wtedy tylko machnąłem ręką. Dzieci zmieniają się, dojrzewają, nabierają cech po różnych przodkach, to normalne. Poza tym, byłem tak zakochany w Lenie i Wannie, że żadne tego typu komentarze nie były w stanie zasiać w moim sercu ziarna wątpliwości. Moja miłość do nich była tak silna, że odpychała wszelkie negatywne myśli. Ale, jeśli mam być absolutnie szczery, gdzieś głęboko, w najciemniejszych zakamarkach mojej podświadomości, małe, ledwie słyszalne szmery czasem się pojawiały. Lena miała jasne włosy, ja ciemne. Anna miała orzechowe oczy, ja brązowe. Lena miała niebieskie. Skąd to? Pytanie, które na ułamek sekundy przemykało mi przez głowę, zawsze było natychmiast tłumione przez racjonalizację. Genetyka jest skomplikowana, ktoś w rodzinie pewnie miał niebieskie oczy.
A potem przywoływałem wspomnienie Marek. Marek, nasz sąsiad, przystojny, zawsze uśmiechnięty, z tymi swoimi, cholernie niebieskimi oczami. Zawsze byłeś przyjacielski, zawsze pomocny. Zawsze zbyt blisko Anny. Nie, to było niesprawiedliwe. Po prostu był towarzyski. Zawsze byliśmy blisko z Markiem i jego żoną. Spędzaliśmy razem weekendy, grillowaliśmy, dzieci bawiły się razem. Może dlatego, że spędzaliśmy tak dużo czasu razem, ten drobny, irracjonalny lęk pojawiał się coraz częściej. Ale ja ignorowałem go z uporem maniaka. Nie chciałem burzyć tego, co było piękne. Nie chciałem szukać problemów tam, gdzie ich nie było. Przecież Anna to moja Anna. Wierna, kochająca, matka mojej córki. Tak bardzo chciałem w to wierzyć. Tak bardzo musiałem w to wierzyć. Mimo wszystko, ziarno raz zasiane, nawet jeśli było to ziarno wątpliwości stłumionej przez lata, potrafi zakiełkować w najmniej spodziewanym momencie. I tak się stało. Lena miała wtedy osiem lat. Zachorowała, coś poważniejszego niż zwykłe przeziębienie, wysoka gorączka, wysypka. Lekarz zalecił szczegółowe badania krwi. Byłem z nią w szpitalu, Anna również. Rozmawialiśmy z lekarzem o wynikach. Podczas gdy Lena była w sali zabiegowej, gdzie pobierano jej krew, lekarz, oglądając jej kartę, mimochodem rzucił. O, grupa krwi A B, rzadka, ale szczęśliwie pasuje do większości, jeśli chodzi o dawców. Pamięta pan, panie Michale, swoją grupę. To zawsze pomaga w nagłych wypadkach. Moja grupa krwi to zero. Any to A. I w tym momencie, jak grom z jasnego nieba, uderzyła mnie brutalna prawda, której uczyłem się na biologii w szkole. Dziecko z rodziców o grupie krwi zero i A nie może mieć grupy krwi A B. Może mieć zero lub A, ale nigdy A B. Czułem, jak świat zaczyna wirować. Szmery, które przez lata odrzucałem, stały się ogłuszającym krzykiem w mojej głowie. Lekarz powtarzał coś o tym, że genetyka czasem zaskakuje, ale jego słowa były tylko szumem. Moje ręce zaczęły drżeć. Patrzyłem na Annę, która beztrosko rozmawiała przez telefon z matką, uspokajając ją. Czy ona o tym wiedziała? Czy ona również żyła w tym kłamstwie? Wróciłem do domu w stuporze. Mówiłem Annie, że jestem zmęczony, że muszę ochłonąć. Tak naprawdę, mój umysł pracował na najwyższych obrotach, analizując każdy najmniejszy szczegół z minionych lat. Te niebieskie oczy Leni. To jej podobieństwo do Marka, które odrzucałem jako urojone. Te komentarze ciotki i sąsiadki. Wszystko nabierało przerażającego sensu.
W nocy nie mogłem spać. Leżałem obok Anny, która spała spokojnie, a ja czułem, jak oddala się ode mnie o miliony kilometrów. Musiałem poznać prawdę. Musiałem to zrobić. Następnego dnia, pod pretekstem pójścia do pracy, pojechałem do prywatnej kliniki specjalizującej się w testach D N A. Z drżącymi rękami zebrałem próbkę włosów Leni z jej szczotki do włosów, a także swoją własną. Procedura była prosta, ale dla mnie była to najtrudniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek robiłem. Czekałem na wyniki tydzień, który ciągnął się w nieskończoność. Każda godzina była torturą. Widziałem Lenę, śmiałem się z nią, obejmowałem ją, ale w głębi duszy czułem narastający lęk, który z każdą chwilą stawał się coraz bardziej paraliżujący. Anna zauważyła moją zmianę, pytała, czy wszystko w porządku, ale ja zbywałem ją byle jaką wymówką. Bałem się prawdy, ale jeszcze bardziej bałem się konsekwencji jej odkrycia. Dzień, w którym otrzymałem e-mail z wynikami, był jednym z najczarniejszych dni w moim życiu. Siedziałem przed komputerem, patrząc na kopertę, która pojawiła się w mojej skrzynce odbiorczej. Moje serce biło jak szalone, czułem, jak krew pulsuje mi w skroniach. Otworzyłem plik. Kilka linijek tekstu, napisanych suchym, medycznym językiem, które zdołały roztrzaskać mój świat na milion kawałków. Zgodnie z wykonanym testem D N A, prawdopodobieństwo, że pan Michał Kowalski, próbka A, jest biologicznym ojcem Leni Kowalskiej, próbka B, wynosi zero procent. zero procent. To słowo dudniło mi w głowie, odbijało się od ścian czaszki, zagłuszając wszystko inne. To nie był błąd. To nie była pomyłka. To była brutalna, niepodważalna prawda. Upuściłem telefon na biurko, patrzyłem w pustkę. Mój oddech stał się płytki, czułem, jak dławią mnie łzy, których nie byłem w stanie wstrzymać. Upadłem na kolana, przyciskając dłonie do ust, aby stłumić krzyk rozpaczy, który chciał wydobyć się z mojej piersi. Świat, który znałem, runął. Moja żona, moja córka, moje marzenia, wszystko stało się iluzją, misternie tkanym kłamstwem, które miało mnie oszukać. Czułem pustkę, ból i wszechogarniającą wściekłość. Nie, to nie był błąd. To była zdrada. Kiedy Anna wróciła do domu, siedziałem w salonie w kompletnej ciszy. Światło zachodzącego słońca padało przez okno, tworząc długie cienie, które zdawały się pochłaniać każde radosne wspomnienie tego miejsca. W ręku miałem wydruk z wynikami testu. Moje dłonie drżały.
Michał, co się stało? Czemu tu tak ciemno? Zapytała cicho, widząc moją postać pogrążoną w półmroku. Jej głos, zazwyczaj tak kojący, teraz brzmiał jak ostrze, które rozcinało moje serce. Podniosłem wzrok, a ona zobaczyła moje zapuchnięte, czerwone oczy. Jej uśmiech zniknął natychmiast, a na twarzy pojawił się wyraz niedowierzania, a potem strachu. Coś się stało z Leną? Zapytała, jej głos drżał. Pokręciłem głową, powoli podnosząc w jej stronę kartkę papieru. Widziałem, jak jej wzrok przesuwa się po słowach, jak jej twarz błędnie, a w oczach pojawia się panika, która doskonale znałem od wczoraj. Zero procent, wyszeptałem, a mój głos był pusty, obdarty z wszelkich emocji. Lena nie jest moją córką, Anna. Anna upuściła torebkę. Rozległ się głuchy odgłos, który odbił się echem w ciszy. Jej kolana ugięły się, a ona osunęła się na podłogę. Łzy, gorące i bolesne, zaczęły spływać po jej policzkach. Michał, ja, ja tak bardzo cię przepraszam. Jej słowa były przerywane spazmatycznym szlochem. Wiedziałem. W tym momencie wiedziałem, że to nie jest tylko ostateczne potwierdzenie moich najgorszych obaw, lecz początek czegoś znacznie gorszego. Zdrada. Powolnie, metodycznie, kazałem jej opowiedzieć wszystko. Każdy szczegół. Było to jak obdzieranie żywcem ze skóry. Zaczęła od tego, że to był tylko raz. Błąd. Chwila słabości. Kiedyś, kilka lat temu, kiedy byłem pochłonięty pracą, a ona czuła się samotna i zaniedbana. Marek, nasz sąsiad, był zawsze taki miły, zawsze słuchał, był obok. Te wytarte frazy bolały bardziej niż cokolwiek innego. Ale najstraszniejsze przyszło później. Kiedy już myślałem, że nic nie może mnie bardziej zranić, Anna wyznała mi jeszcze coś. On, on wiedział, Michał. Marek wiedział, że to może być jego dziecko. Powiedziałam mu, kiedy dowiedziałam się, że jestem w ciąży, że to może być jego. Obiecał milczeć. Powiedział, że to zniszczyłoby wszystko, że będziemy szczęśliwi, a on będzie dobrym wujkiem dla Leni. Moje serce, już i tak roztrzaskane, pękło na kawałki. Nie tylko Anna mnie zdradziła, ale Marek, mój przyjaciel, sąsiad, człowiek, z którym dzieliłem się grillem, kawą, pogawędkami o życiu, również mnie okłamał. Wiedział. Patrzył mi w oczy, uśmiechał się, rozmawiał o Lenie, udając, że jest miłym sąsiadem, podczas gdy w jego żyłach płynęła krew mojej córki.
I wtedy, jakby to miało sens, jakby to była jakaś kara za moją ślepotę, wybuchłem. Rzuciłem się na nią, nie fizycznie, ale słownie. Krzyk, który dusiłem w sobie przez cały dzień, wydostał się z mojej piersi z całą mocą. A ty? Ty też wiedziałaś. Wiedziałaś od lat. Patrzyłaś mi w oczy, kiedy mówiłem, jak bardzo kocham Lenę, jak jestem z niej dumny. Wiedziałaś, że to moje dziecko. Mówiłaś mi to. A ja, ja wiedziałem. Jej oczy rozszerzyły się. Ko, co ty mówisz? Patrzyła na mnie z niedowierzaniem. Wiedziałem. Powtórzyłem, mój głos drżał z wściekłości i bólu. Wiedziałem, że Lena nie jest do mnie podobna. Wiedziałem, że ma te niebieskie oczy. Wiedziałem, że przypomina Marka. Ale tak bardzo chciałem to odrzucić. Tak bardzo chciałem wierzyć, że moje życie jest idealne. Bałem się szukać prawdy, bo bałem się tego, co znajdę. Żyłem w kłamstwie, które sam sobie stworzyłem, a ty mi na to pozwoliłaś. Patrzyłaś, jak staję się pośmiewiskiem, jak żyję w iluzji. Moje własne słowa uderzyły mnie niczym bicz. Całe lata negowania, odpychania wątpliwości, usprawiedliwiania to wszystko było moją własną, cichą zgodą na trwanie w kłamstwie. Byłem ofiarą, ale również byłem człowiekiem, który z własnej woli zamknął oczy na oczywistość, bo prawda była zbyt przerażająca. Anna płakała jeszcze bardziej, jej oczy były pełne bólu i poczucia winy. Wiem, Michał, wiem. Byłam tchórzliwa. Chciałam, żebyśmy byli rodziną, ale te słowa już nic nie znaczyły. Bańka pękła, a jej ostre kawałki kaleczyły nas oboje. Między nami rozciągała się przepaść, nie do pokonania. Przepaść zdrady, kłamstwa i mojej własnej, gorzkiej świadomości, że przez lata sam byłem współtwórcą tej tragedii, odmawiając sobie prawa do prawdy. Tej nocy Anna spała na kanapie w salonie. Ja zamknąłem się w sypialni, ale sen nie przychodził. Patrzyłem w sufit, a przed oczami miałem obraz Leny. Jej uśmiech, jej figlarne spojrzenie. Kochałem ją. Kochałem ją całym sercem. Ale teraz ta miłość była splamiona, zraniona, obarczona ciężarem kłamstwa, które miało na zawsze zmienić nasze życie. Następnego dnia rano, kiedy Lena poszła do szkoły, kazałem Annie się spakować. Nie mogłem na nią patrzeć. Nie mogłem oddychać tym samym powietrzem.
Rozwód był jedyną opcją. Ona nie protestowała. Była zbyt zniszczona, zbyt przestraszona. Kilka godzin później jej walizki stały przy drzwiach, a ona, ze spuszczoną głową, wyszła z domu, który kiedyś był naszym wspólnym rajem. Widok jej odchodzącej postaci w słońcu rannego dnia był surrealny, niczym scena z koszmaru, z którego nie mogłem się obudzić. Musiałem zmierzyć się z Markiem. To było nieuniknione. Tego samego dnia, późnym popołudniem, zapukałem do jego drzwi. Otworzył, uśmiechnięty jak zawsze, ale widząc moją twarz, jego uśmiech szybko zgasł. Michał, coś się stało? Zapytał z udawanym zatroskaniem. Podałem mu wydruk testu D N A bez słowa. Widziałem, jak jego oczy skaczą po literach, jak jego twarz błędnie. W końcu podniósł wzrok. W jego spojrzeniu nie było zaskoczenia, tylko strach i rezygnacja. Michał, ja, ja nie wiem, co powiedzieć. Wiesz. Doskonale wiesz, przerwałem mu, a mój głos był twardy jak kamień. Wyrzuciłem mu wszystko o Annie, o tym, że wiedział, o tym, jak patrzył mi w oczy przez lata. Marek próbował się tłumaczyć, mówił o błędzie, o chwili słabości, o tym, że chciał chronić rodzinę. Ale to wszystko było pustymi słowami. Nie było w nim skruchy, tylko paniczny strach przed konsekwencjami. Jego żona, Kasia, zawsze delikatna i nieco naiwna, usłyszała naszą rozmowę i stała w progu, jej twarz była biała jak ściana. Widziałem, jak jej świat również się rozpada. Zniszczyłem nie tylko swoją rodzinę, ale i ich. Nie czułem satysfakcji. Czułem tylko gorzki smak porażki. Konsekwencje były druzgocące. Rozwód z Anną był szybki, ale bolesny. Musieliśmy podzielić majątek, sprzedać dom, nasz dom, który budowaliśmy z taką miłością. Lena została ze mną. Była zbyt mała, aby zrozumieć całą skomplikowaną sieć kłamstw i zdrad. Powiedziałem jej, że mama i tata muszą teraz mieszkać osobno, ale że oboje ją kochamy. To było najtrudniejsze kłamstwo, jakie kiedykolwiek wypowiedziałem, a jednocześnie było to jedyne, które miało ją chronić przed okrucieństwem prawdy. Miałem z nią związek oparty na miłości, ale i na strachu. Strachu przed tym, że pewnego dnia prawda wyjdzie na jaw, a ona mnie znienawidzi. Mijają lata. Lena jest nastolatką. Jest mądrą, utalentowaną dziewczyną. Nadal ją kocham. Moja miłość do niej nigdy nie osłabła, mimo wszystko. Ale ta miłość zawsze nosi w sobie pieczęć bólu, to piętno zdrady i mojej własnej ślepoty.
Spotykam się z Anną sporadycznie, przy okazji ważnych wydarzeń Leni. Jej oczy są zawsze smutne, jej twarz naznaczona cierpieniem. Marek i Kasia rozwiedli się. On wyprowadził się z osiedla, jego reputacja została zniszczona. Ja, ja nauczyłem się żyć z tą raną. Z raną, która nigdy się nie zagoi, ale której ból stał się częścią mnie. Nauczyłem się, że prawda, choć bolesna, zawsze znajdzie drogę na powierzchnię. I że życie w kłamstwie, nawet jeśli ma chronić pozory szczęścia, zawsze prowadzi do kompletnej destrukcji. Moje idealne życie było iluzją. A ja, w swojej naiwności i strachu, pozwoliłem tej iluzji trwać, aż w końcu rozpadła się, niszcząc wszystko, co kochałem.